Jest 9 listopada 2022 roku, jest więc i porannik 24. Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot24 i telewizja Patriot24.net. Witam Was. <clears throat> 9 listopada to symboliczna data, szczególnie dla Niemiec. Niechlubna, jeśli chodzi o rok 1938, kiedy to doszło do pierwszych masowych ataków na narodowość żydowską właśnie w Niemczech. Kryształowa noc, rozbite witryny sklepów, wybite witryny zakładów usługowych, powybijane okna w mieszkaniach żydowskich. I pierwszy triumf bezczelny, jeśli chodzi o Niemców, hitlerowców, jeśli chodzi o dominację nad innym narodem. Kryształowa Noc to również inne znaczenie tej nazwy. To miało być wykrystalizowanie się też narodu niemieckiego na tle innych narodów Europy i świata. Druga rocznica związana z 9 listopada to rok 1989, bo to właśnie tego dnia padł mur berliński. Ale to, co jest powszechnie symbolem przemian z roku 89, to była konsekwencja tego, co się wydarzyło w Polsce. Dziś wiemy, że Solidarność, 10-milionowy ruch społeczny, <clears throat> dziś wiemy, że sterowany poprzez patriotów, w mojej ocenie, z obozu socjalistycznego, z obozu Wojciecha Jaruzelskiego, taka jest moja ocena. Zresztą późniejsza wizyta po wyborach 4 czerwca 89, czyli w lipcu 89, kiedy jeszcze mur berliński stał, wizyta prezydenta George'a Busha w Polsce i słynne słowa: mamy tutaj odpowiedzialnych ludzi, z którymi można współpracować, wybudować przyszłość Europy. Mowa była o Wojciechu Jaruzelskim, mowa była o Czesławie Kiszczaku. Przypomnijmy, że to oni byli konstruktorami łagodnych przemian, jeśli chodzi o to, co się wydarzyło w Polsce, bo wiemy, że stały wojska rosyjskie, radzieckie, 70 tysięcy żołnierzy było w Polsce, były gotowe na wejście na ulicę i rozgromienie <clears throat> tego ruchu, tak jak to się stało na Węgrzech czy w Czechosłowacji. Ale <clears throat> 9 listopada 89 to przede wszystkim potężny ruch migracyjny Niemców. Przypomnijmy, że to oni poprzez ambasady Republiki Federalnej Niemiec, mówimy o obywatelach Niemieckiej Republiki Demokratycznej, wbijali się poprzez płoty do ambasad Republiki Federalnej Niemiec w Pradze, w Warszawie, pociągi przepełnione, które kursowały z Niemieckiej Republiki Demokratycznej właśnie do Polski. Te słynne zdjęcia, które są jeszcze dostępne oczywiście w internecie, gdzie całe rodziny poprzez płoty wbijają się w Warszawie na teren ambasady, by uzyskać prawo do przejechania do Republiki Federalnej Niemiec. A 9 listopada <clears throat> 1989 roku już to, co się wydarzyło po upadku muru berlińskiego, ja osobiście obserwowałem z Republiki Federalnej Niemiec, bo byłem wtedy, <clears throat> mając 18 lat, z rodzicami w Lubece przy granicy NRD-RFN na północy Niemiec. Potężna ilość ludzi, która wjechała do Republiki Federalnej Niemiec, do Lubeki, przywitania, ściskania, kwiaty, od razu kolejka przed pocztą. Ja dziwiłem się, kilka godzin po możliwości wjechania do RFN-u NRD-owcy wysyłają sobie kartki do rodzin. Nie, oni odbierali tam od razu po 100 marek powitalnego, żeby mogli kupić sobie kawę, herbatę, kanapki, by mogli funkcjonować w zachodnim świecie, w świecie cywilizacji. <clears throat> Potężny najazd, kilka milionów ludzi momentalnie przejechało z NRD do RFN. My wracaliśmy <clears throat> później z mamą przez Berlin Zachodni i Berlin Wschodni do Polski, do Żar. Nie można było przebić się przez Berlin, bo taka ogromna masa ludzi, dzieci, młodzież z gazetą Brawo, którą pierwszy raz w życiu mogli mieć w ręku, te Coca-Cola, symbole Zachodu, wszystko to przejeżdżało z zachodniej Europy na wschodnią Europę. I Niemcy byli szczęśliwi, byli dumni, że otwierają się, że mogą finansować braci Europejczyków, braci Niemców. A co mamy dzisiaj, 9 listopada 2022 roku? Mamy oszustwo ze strony Niemiec, które kierują Unią Europejską. One nie chcą, Niemcy nie chcą dać Polakom pieniędzy z Funduszu Odbudowy po pandemii koronawirusa. <clears throat> Przypomnijmy dwa elementy. Jak wybuchła pandemia, kraje się pozamykały, we Włoszech umierały tysiące ludzi dziennie. Komisja Europejska zniknęła na 2 tygodnie. Nie można było dowiedzieć się, co robi Unia Europejska, ponieważ przestraszeni, tchórzliwi urzędnicy unijni pod wodzą Niemców, którzy tam rządzą, schowali się, nie podejmowali żadnych decyzji, nie pomagali, nie ratowali ludzi. Dziś wiemy, że Ursula von der Leyen jako szefowa Komisji Europejskiej weszła w interes z firmą Pfizer. Chodzi o 2 miliardy euro, o czym pisze New York Times. Jakieś SMS-y wieczorne z szefem Pfizera, nie ma dokumentacji, 2 miliardy euro wypłynęły, a Niemcy nie chcą dzisiaj wypłacić Polsce pieniędzy na odbudowę po pandemii, tłumacząc to brakiem rzekomej praworządności w Polsce. Hańba, okrucieństwo niemieckie, oszustwo, tchórzostwo i bezczelne w tym momencie nierówne traktowanie Europy ze strony Niemiec. Nie może się powtórzyć filozofia z 1938 roku, kiedy jeden naród niemiecki stoi wyżej niż inne narody. Przypomnijmy, do Polski po wybuchu wojny wjechało ponad 7 milionów Ukraińców, uciekinierów wojennych i oni nie dostali po 100 euro powitalnego. Oni nie dostali ani centa. A Polacy, którzy organizują całą infrastrukturę <clears throat> logistyczną, by im zapewnić, nie wiemy, co będzie za kilka dni czy tygodni, bo wiemy, że szykuje się być może nowa fala w związku z odcięciem energii elektrycznej na Ukrainie. Być może znowu ci Ukraińcy jadą do Polski. I co Niemcy, którzy sterują Unią Europejską? Niemcy są zainteresowani przede wszystkim swoim Europejskim Bankiem Centralnym, bo ten bank, który emituje euro, nie znajduje się w Brukseli, nie znajduje się w Lizbonie, gdzie były podpisywane traktaty, w Maastricht czy w Schengen. On się znajduje we Frankfurcie nad Menem, w stolicy, jednej ze stolic światowego biznesu. Pytanie, czy Niemcy znowu stawiają na nierówność, na upokorzenie, by zarabiać brudne pieniądze. Mamy nadzieję, że dzisiejsza wizyta przedstawiciela prezydenta w Brukseli, który ma rozmawiać na temat zakończenia tego szaleństwa i znalezienia kompromisów w ramach Unii Europejskiej, otrzeźwi Niemców, którzy sterują Unię, bo oni już nie mają dwóch rurociągów Nord Stream 2, bo zostały one wysadzone i pewien mit, jeśli chodzi o naiwność biznesową w Europie, się zakończył. Trzeba patrzeć twardo, ale przede wszystkim trzeba patrzeć przez pryzmat dobra ludzi, dobra społeczeństwa, humanitaryzmu i tego, by nigdy więcej dominacja jednego narodu nad innymi się nie powtórzyła. Jeśli podoba Wam się to, o czym rozmawiamy, zapraszam jutro, porannik 24, codziennie we wszystkie dni tygodnia. Subskrybujcie nas bezpłatnie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.